Siema! W dzisiejszym odcinku Underground Garage pokażę Wam, jak pomalować ramiona wycieraczek szybko i w miarę profesjonalnie. Musimy zdemontować nasze wycieraczki. W tym celu otwieramy maskę, aby ułatwić dostęp do mocowania wycieraczek. Pod osłoną znajdziemy nakrętkę, którą odkręcamy. Zdejmujemy ramiona, demontujemy wycieraczki i odkładamy. Do malowania potrzebne nam będą podkład antykorozyjny, czarna farba w sprayu, trzy poziomy papieru ściernego, na przykład sto dwadzieścia, czterysta i osiemset. Rozpoczynamy od zdrapania luźnych elementów farby najgrubszym papierem. Do tego użyłem szlifierki oscylacyjnej. Zmieniamy grubość papieru i szlifujemy wszystkie malowane powierzchnie. Na koniec szlifujemy ręcznie najdrobniejszym papierem ściernym, aby zmatowić wszystkie powierzchnie, które będą malowane. Odtłuszczamy ramię benzyną ekstrakcyjną lub zmywaczem silikonu i ręcznikiem papierowym. Zawieszamy element tak, aby po malowaniu było to jak najmniej widoczne. Możemy przejść do malowania. Zaczynamy od nałożenia podkładu. Jego jakość i to, czy dokładnie pokryjemy element, znacznie wpływa na trwałość malowania. Nakładamy dwie trzy warstwy, odczekując między warstwami dwie do trzech minut. Przystępujemy do nakładania farby. Zaczynamy od zakamarków, później przechodzimy do malowania całego elementu. Nakładamy trzy cztery cienkie warstwy, dając farbie czas na odparowanie pomiędzy nimi. Gotowe.